You're doing fine, Cash. Just fine. We're getting some great material here. Keep going.
No dobra, to lecimy. Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z gry Manhunt. Jeżeli nie widzieliście jeszcze pierwszego odcinka, jest to całkiem prawdopodobne, ponieważ serial rozpoczęliśmy sobie w grudniu, no to w karcie macie link do pierwszego odcinka, a teraz już lecimy z kolejnym, moi drodzy, e, droga do piekła, tak chyba nazywa się właśnie ten poziom, a teraz słuchajcie, poczekajmy, aż gość się odleje i dopiero go zabijmy. Dobra, skończył. Wiecie, kulturka, najpierw żeby się wysikał, a dopiero potem możemy go zabić. Dokładnie w taki oto sposób. Zabieremy oczywiście sobie pałkę, yy, czyli naszego baseballa. O, przy okazji jeszcze odłamek szkła, no i lecimy dalej.
Make some noise. Hit something. That should get his attention.
Dobrze, w takim razie zwabmy go sobie na dół. Zapraszam, mordeczko.
You've signed your death
Dobra, idzie.
piss in his pants somewhere.
No i zaczekamy sobie na niego, wyczekamy odpowiedni moment, moi drodzy, żeby go po prostu zabić.
I could have sworn.
Dobra. Idziemy za nim na górę, chociaż boję się, że może mnie zauważyć. Uwaga, uwaga, uwaga.
You can't hide all night. We're gonna find you.
Poczekamy. Jedziemy. Bo tam widzę, że już gościu szedł. Ale <laughs> chyba mnie nie zauważył w sumie, to dobrze. Chyba że teraz mnie zauważy. Dobra, czekajcie, czy on zauważy, że jego kolega nie żyje? Chyba nie. Zauważył? Nie zauważył. Nie, to luz, można biec. Znaczy biec, no. Halo, messengery, później. Nie teraz. Teraz trzeba tutaj się skupić w stu procentach. Ja nie będę go, słuchajcie, wabić, bo gościu może sobie przyjść w każdym momencie tutaj. O dobra, właśnie idzie. Więc po prostu wyczekam momentu i go zabijemy. Okej.
Finish him.
I lecimy na niego. Zaczekamy do żółtego albo do czerwonego. Uda nam się przynajmniej. Dobra, idziemy. Okej. Była najbrutalniejsza egzekucja. Zapewne pomyślicie, ej Asasyn, przecież miały być same brutalne egzekucje, a tutaj nie dajesz wszystkich i w ogóle. No wiecie, jeżeli presją jest właśnie ten stres, żeby wszystko się udało, no to wiecie, wybaczcie. Dobra, czy jest tutaj ktoś? Nie ma, okej, mogę iść w takim razie. Są pilsy, na razie ich nie potrzebuję. Specjalne okna takie jak to mogą zostać stłuczone, kiedy to zrobisz, zostanie stworzony odłamek szkła, który będziesz mógł coś tam. E, ja odłamek szkła już mam, więc nie jest mi jakby zbytnio potrzebny, ale sejwuś jak najbardziej tak. Dobra, jest tutaj ktoś? Kurde. O. Nikogo nie ma.
Luck.
Dobra, czyli szukamy czegoś, czym zniszczymy tą kłódkę. Z tego co pamiętam, to musimy chyba jakiś łom znaleźć, czy coś takiego. E, ale nie pamiętam, jak tutaj było z tymi wrogami. Czy ktoś tutaj jest? Tam są, widzę, pilsy. Dobra, przydadzą mi się później. Jest jakaś krew i w ogóle, ale to mnie nie obchodzi. E, dobra, tutaj mamy jednego ziomeczka. Myślę, że mnie nie zauważy, jak przebiegnę. Nie powinien przynajmniej. Dobra, nie widział mnie. Okej, dobra. Biegnijmy sobie dalej. Ponieważ no jak już zapewne wiecie...
Coming over so you and me can have a little chat, okay?
O, jest gościu. Ja w Manhunta pierwszego grałem kiedyś. Ale to było naprawdę dawno temu. Kurde, idzie z tej strony i z tej. No nie, przecież nie załatwię jednego na oczach drugiej. Kurna, no. Panowie.
Okay, so you want it the hard way, huh?
No tutaj mam tak zajebiście go na dłoni, no.
It's just a matter of time.
Gościu, idź sobie.
Sometimes I think I must have been hallucinating.
No, ten już poszedł. A ten, dobra, to załatwię tego w takim razie, będzie szybciej. Tylko niech się odwróci.
I can do this.
Ten już poszedł, a ten?
Fuck won't.
Dobra, też zrezygnowany, odchodzi. I szybko, słuchajcie, szybka akcja. Mam nadzieję, że tamten tego nie usłyszy, nie zobaczy i będzie dobrze.
I knew you'd be a natural.
Dobra. Zapraszam cię jeszcze raz w takim razie.
Ah, I know it's you. You show yourself.
Słuchajcie, wszystko na spokojnie. Teraz może w ogóle zabijmy go tym odłamkiem, bo tutaj mam torbę. Więc zabijemy go, słuchajcie, odłamkiem szkła. No messengery! Proszę się uspokoić, nie teraz. Nie teraz. O kurna, jest kolejny.
Oh, come in.
I kolejny. Dobra.
I told you to watch this guy.
E, aha, dobra, chciałem iść na jednego, ale, ale nie. Bo jeden jest odwrócony w tą stronę, drugi w tą. Więc trochę kicha.
All I know is I want first shot.
Kurde, czerwony, idź w tamtą stronę, tam prosto, a niebieski chodź do mnie. No nie! Obu mamy tutaj. No way, kurde. Niedobrze, niedobrze. Mógłbym się w sumie odwrócić, iść sobie tędy i ich załatwić, ale to się raczej nie uda, dobra.
You got him over there or what? How's it going over there?
Słuchajcie, zróbmy to, zróbmy to tak. Tak, wiem, trochę zrąbałem egzekucję szkłem, ale...
Well,
Ale inaczej nie mogłem. Dobra.
hey, freak!
Słuchajcie, oj.
Stop cowering like a friggin' baby and show yourself.
Mam nadzieję, że tutaj nie przyjdzie. O, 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 oj, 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 wraca, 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 wraca. Dobra, chodź tutaj. Zostałeś tylko ty, więc teraz już będzie łatwo. Dobra, zauważył, że gościu nie żyje.
Nah.
No i co, załatwimy go chyba teraz, słuchajcie. No wściekli się.
I know you can hear me.
Załatwimy go na brutalu.
I know you're here.
Tylko odwróć się. Okej, dobra.
Czego tam szukałeś, ziomeczku? Dobra, jedziemy, bo boję się, słuchajcie, że się odwróci. Więc szybko wszystko sobie zróbmy i miejmy to z głowy. Dobra, świetnie, udało się. Nikogo już nie ma, więc biegnijmy dalej. Czy tutaj ktoś jest? Dobra, chyba nie ma. Chyba się pozbyliśmy wszystkich. Tutaj nie pamiętam, naprawdę nie mam pojęcia. Dobra, tu nikogo, ale tu na górze na pewno ktoś będzie, to jestem przekonany. Sprawdzamy. Nie, cisza. Hmm. Dobra, nieważne. Ale jest safe. Okej, całe szczęście. A tutaj ktoś nas obserwuje i z tego co pamiętam, to tutaj będzie ten gościu z łomem. I patrzcie, ja znam taki trik, żeby się z nim nie wojować. Patrzcie, robi się tak. Aj, jeszcze raz. Tak, żeby was zauważył, żeby na was wybiegł. I szybko się chowacie. No gościu, chodź tu. O, dobra. Chowamy się. On tutaj za nami przy, przybiegnie, za nami przyleci. No i trzeba go, słuchajcie, wykończyć. Trzeba go po prostu wykończyć. On ma łom, jak widzicie, więc, yy, więc szybko pójdzie. Miejmy nadzieję. Okej, dobra. Oj! Kurna, usłyszał mnie! Ajajajajaj, niedobrze, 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 bo będzie mi leciało żyćko, a tego to bym raczej nie chciał. Dobra, szybka akcja, słuchajcie, szybka akcja, wykończmy go. Pięknie. I jedźmy. Świetnie. No i oczywiście musi być finisher.
That would be ideal for smashing a padlocks, eh?
Pięknie. O to chodziło. Dobra, mamy łom. Są pilsy. W ogóle ten gość jak się śmieje, to jest taki mega psychol. Masakra, ale idealnie pasuje do klimatu gry. Dobra, słuchajcie, w takim razie y, idziemy...
I ain't hearing things. I know I ain't.
Oj. Oj, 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 mamy kłopoty, mamy kłopoty i to dość mocne. Szybko, szybko, szybko uciekamy. E, nie, nie, nie zauważyłem, że y, koledzy wrócili. Czekajcie, zawołamy go tutaj. On tutaj przybiegnie. Chyba tak. Jak najbardziej biegnie tutaj.
Nothing again.
Czy ja tutaj mam coś? O, może łomem go załatwimy, słuchajcie. Nie idź tu! Jezu, już myślałem, że wchodzi na schody. Załatwimy go łomem. Zobaczymy, jak wygląda egzekucja łomem.
Ice that chump.
Dobra. Idziemy sobie za nim na spokojnie. Czekamy do czerwonego finishera. Dobra.
Oh, yeah.
No wow, powiem wam, że nawet nice. Nawet nice to wygląda. I nie piszcie komentarzy o Asasyn, wyłącz tego messengera. Już wyciszyłem telefon. Wow, czemu nie wpadłeś na to wcześniej? E, nie wiem, dobra, nieważne. E, w takim razie, jeżeli był jeden, to pewnie jest ich wielu. Także sprawdźmy to. Dobra, tutaj cisza.
Okej, chyba nikogo nie ma. O, dobra, tam widzę gościa. A tutaj? Czekajcie, najpierw zobaczmy, czy mogę się gdzieś schować. Tak średnio. Czekajcie. Musimy wyczekać odpowiedniego momentu. Dobra, nikogo nie ma. Dobra, ten gościu widzę, że ledwo się ruszył stamtąd. No, gościu, przyłaź tu! A, dobra, on sobie po prostu cofnął. No spoko. Okej, jako że raczej nie ma tutaj kolejnych, to po prostu sobie na niego zaczekam. Aha, bo on pilnuje tego... E, tej kłódki i tak dalej. Kurczę, trochę kicha. Ale dobra. Może jakoś uda mi się go zabić. Mogę tu się, się, tu, mogę tutaj się gdzieś schować? Mogę. No dobra, to czekamy na niego. Okej, moi drodzy, zbliża się. No i kończymy. Jeden szybki ruch i po kliencie. Tak to się robi. Dobra, otwieramy w takim razie kłódeczkę i przechodzimy dalej. Dobra, świetnie. Jest sejwuś i biegniemy. Jeszcze painkillersy, ale nie są mi potrzebne. Gdzie tu się wchodziło? Tutaj? A nie, dobra, moment. Tutaj? Nie. A, tutaj, dobra. Widzicie, pomieszczenie pełne krwi. Ciężki, mocny klimat. Okej. I tutaj kamery, flesze, wszystko jest zwrócone na nas. I musimy się pozbyć tego gościa. Dobra, może być ciężko.
Okay. This is what I like to call a setup. This guy will fight dirty, but once you're through with him, I'll open the next door.
Świetnie, dobra, w takim razie musimy go jak najszybciej pokonać. Przytrzymaj razem przyciski akcji, akcji dwa, by chwycić przeciwnika. E, Okej, dobra. W takim razie, no nie będę walczył łomem łomem, że tak powiem, więc wezmę ten lepszy baseball. O, ten. I złapmy go po prostu.
You won't last long if you let the world and his wife know where you are.
Dobra, udało się. Tylko że gość się wyrwał, kurde. Będzie naprawdę ciężka walka, ale może damy radę. Musimy dać. Okej, leży. Wykończ go. Wykończ go, Cash. Tak jest, dobra. Finisher oczywiście i wychodzimy. Okej, udało się. Oczywiście wynik końcowy jak zwykle dwie gwiazdki, dwa na pięć. No co to za jakaś masakra jest. Punkty za styl dwa. E, bonus czasowy niestety się nie zaliczył. dwanaście minut, jeżeli chodzi o czas wykonania misji. Moi drodzy, to tyle. Jeżeli chodzi o tą misję, oczywiście sobie zapisujemy teraz. Jeżeli mamy grę zapisaną, to kończymy odcinek. Serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie koniecznie lajka. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Napiszcie komentarz, jak wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku, który już za tydzień. Cześć!